Dlaczego Opolagra?
Przede wszystkim jesteśmy już tutaj trzeci raz i po pierwszym kontakcie z Opolagrą, z tymi targami, zyskaliśmy bardzo dużo klientów, powstała tutaj sieć dealerska i w związku z tym bardzo lubimy tu przyjeżdżać. Jest duże zainteresowanie i duży odzew klientów, którzy już są użytkownikami naszych maszyn. Przychodzą tutaj, dzielą się z nami opiniami i wrażeniami z użytkowania naszych maszyn, dlatego bardzo lubimy tu przyjeżdżać.
Z jakimi nowościami przyjechaliście na Opolagra?
Jeżeli chodzi o nowości, to wprowadzamy nowe typoszeregi, czyli maszyny przygotowane dla rolników, którzy mają mniejsze moce ciągników, mniejsze ciągniki. Zarówno wchodzimy też w maszyny, które są dedykowane dla rolników, którzy mają wielkie obszary, ciągniki o dużych mocach. Dlatego wprowadziliśmy takim naszym produktem flagowym w tym momencie jest brona kompaktowa, talerzowa w szerokości 8-metrowej, w pełnym wyposażeniu z siewnikami do poplonów, która jest w 100% przygotowana do wymagań obecnych na rynku dla rolników, którzy mają wielkie obszary.